Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj kolejny fragment transerfingu Rzeczywistości Wadima Zelanda. Fragment z książki numer 3 pod tytułem Zaniechanie bitwy. Zapraszam. Dzisiaj taki fragment o tej lekkości, która jest czasem potrzebna, o tym lżejszym podejściu do realizacji celów, do naszego życia. I zaniechanie bitwy to taki fragment, który właśnie o tym mówi. Dawno nie robiłem też fragmentów z transerfingu rzeczywistości, a wiem, że jest to coś, co wielu z Was lubi. Startujemy. Zaniechanie bitwy. Swoboda wyboru opiera się na jednym niezwykle prostym fakcie. Nie ma potrzeby walczyć o osiągnięcie celu. Wszystko, co musisz, to zdecydowanie, by mieć. Gdy tylko pozwolisz sobie mieć, możesz spokojnie zmierzać do celu. Wahadła narzucają ci całkiem inny scenariusz. Zmuszają cię do walki o osiągnięcie celu. Dlatego masz wypowiedzieć wojnę sobie i światu. Wahadła proponują, byś zaczął od siebie. Wmawiają ci, że jesteś niedoskonały i dlatego nie osiągniesz celu, dopóki się nie zmienisz. Zmieniwszy siebie, masz dołączyć do bitwy o miejsce pod słońcem. Cały ten scenariusz ma tylko jedno na celu – odebrać ofierze energię. Walcząc ze sobą, oddajesz energię wahadłu. Włączając się do bitwy ze światem, robisz to samo. Bitwa wiąże się z ciągłym napięciem, walką, dyscypliną. Do bitwy trzeba być wciąż gotowym. Tak właśnie postępują wojownicy, którzy mętnie rozumieją, że w tym świecie gdzieś jest wolność. Lecz ich błąd polega na tym, że myślą, iż wolność trzeba sobie wywalczyć. Całe życie są w stanie wojny, lecz swój najważniejszy bój wciąż odkładają na potem. Wojownikom wydaje się, że nie da się tak po prostu pójść i wziąć sobie wolność. Upewniają siebie i innych, że jest to niezwykle trudne i wymaga długich lat wytrwałej pracy i walki. Pielgrzym podążający drogą transerfingu nie uczestniczy w bitwie o wolność, ponieważ wie, że już ją posiada. Nikt nie może zmusić cię do walki, lecz nie masz innego wyjścia, jeżeli przepełnia cię wewnętrzna i zewnętrzna ważność. Jedyne, co ma wspólnego transerfing z walką, to zamiar działania bez zarzutu. Ale do tego nie potrzeba gotowości bojowej czy dyscypliny, tylko świadomości. Jeżeli nie udaje ci się pozwolić sobie mieć, możesz odłożyć to na potem. Lecz jak długo będzie to trwać? Marnowanie czasu na odkładanie może zająć całe życie. Odkładanie na potem prowadzi do tego, że życie w chwili bieżącej postrzegane jest jak przygotowanie do lepszej przyszłości. Człowiek jest wciąż niezadowolony z teraźniejszości i pociesza się nadzieją na rychłą poprawę. Przy takim stosunku do życia przyszłość nigdy nie następuje i zawsze rysuje się gdzieś na horyzoncie. To tak, jakbyś usiłował dogonić zachodzące słońce.
Przekonanie, że masz przed sobą wiele czasu, jest jedynie złudzeniem. W oczekiwaniu lepszej przyszłości umyka całe życie. Stąd wzięło się przysłowie: nie ma nic bardziej stałego niż tymczasowość. Naprawdę nie masz czasu na wyczekiwanie. Dlatego też nie należy wyczekiwać przyszłości, tylko włączyć jej część do chwili obecnej. Pozwól sobie mieć tu i teraz. To nie znaczy, że twój cel natychmiast się urzeczywistni. Chodzi o zdecydowanie, czyli zamiar, by mieć. W przeciwieństwie do procesu permanentnej walki z samym sobą, zdecydowanie, by mieć posiada nieporównywalnie większą siłę niż zdecydowanie, by działać. Całe życie uczestniczysz w bitwie o miejsce pod słońcem. Czy wiele udało Ci się w tej bitwie osiągnąć? Teraz oto musisz zniechęcony udać się do obrzydłej pracy lub na uczelnię, jak na katorgę, a ktoś w tej chwili odpoczywa w wysokogórskim kurorcie narciarskim albo grzeje się na słoneczku nad ciepłym morzem. Może oni wygrali swoją bitwę i dlatego teraz rozkoszują się życiem? Większość z uczestników bitwy, mimo całej gorliwości, nie jest w stanie nawet w ciągu całego życia zgromadzić dość pieniędzy, by udać się na narty do wysokogórskiego kurortu. Jeżeli możesz sobie pozwolić na odkładanie przez rok środków na kilka dni przyjemności, to już dobrze. Lecz przyjedziesz na miejsca, tam zła pogoda lub zepsuł się wyciąg, albo jeszcze jakieś inne przykrości. Nawet jeżeli wszystko jest w porządku w głowie, wciąż roją ci się myśli, że na wiele nie możesz sobie pozwolić. Musisz być oszczędny. Przypominasz sobie, z jakim trudem zarobiłeś na te kilka dni odpoczynku, a one tak szybko się kończą. Tak w ogóle jesteś zadowolony, ale trzeba wracać do szarych dni powszednich i znów harować. Wygrałeś bitwę, zasłużyłeś na święto, niemniej w twoich myślach od czasu do czasu przemyka ponury cień. A wiesz dlaczego? Jesteś pewien, że powinieneś długo i wytrwale pracować, by otrzymać krótkotrwałą przyjemność? Nie jesteś gotów w pełni pozwolić sobie mieć. Ci zaś, którzy pozwolili sobie mieć, nie uczestniczą w bitwie. Nie mają do tego głowy. Na przykład szczęśliwa piątka w zeszłym tygodniu odpoczywała na nartach w bazie wysokogórskiej w Szwajcarii. To było święto. Wszystkie święta kończą się, lecz dla każdego inaczej. Teraz parka kłóci się o to, dokąd by tu pojechać. On chce w Alpy austriackie, a ona we francuskie. Może ci to przypominać kapryśną operę mydlaną, a dla nich to poważna sprawa. Po prostu poziomy waszej gotowości, by mieć, są różne. Ty jeszcze rok będziesz harować na swoje święto, a ich nowe święto zacznie się za tydzień. Racjonalne myślenie oburza się. Jak to? Przecież oni urodzili się ze swoimi milionami, a ja muszę zarabiać. Skąd wezmę pieniądze? Który to już raz powtarzam, nie myśl o pieniądzach. Jeżeli zaniechasz swojej bitwy i pozwolisz sobie mieć, to zewnętrzny zamiar znajdzie sposób, jak dać ci to, co trzeba.
Nie jestem w stanie ci tego teraz dowieść. Sam sprawdź. Nie próbuj, a działaj. Nie jutro, a teraz. Od teraz pozwól sobie mieć. Bezwarunkowo, bez zastrzeżeń. Nie raz, a wciąż. Jeżeli nie będziesz czekać na natychmiastowe rezultaty, a będziesz wciąż pozwalać sobie mieć, pewnego pięknego dnia ziści się to, co inni nazywają cudem. Ci, którzy urodzili się z milionami, posiadają już gotowość, by mieć. Oni nie mają potrzeby o tym myśleć, a tobie wypadnie podziałać ze slajdem. Umysł będzie się martwił o rzeczywistość i środki osiągnięcia celu, lecz to droga walki, która wiedzie donikąd. Na tej drodze nie będziesz mógł zarobić dosyć pieniędzy i zawsze będzie ich brakować. Pracuj na zdecydowanie, by mieć, a nie na pieniądze. Jeżeli skupisz się na celu, jakby był on już osiągnięty, twoje drzwi otworzą się i środki znajdą się same. To właśnie jest wolność, od której dosłownie kręci się w głowie. Jeżeli nie przyjmujesz tej wolności, oto twój wybór. Nic prostszego, niż powiedzieć, że wszystko to brednie i dalej ciągnąć swój wózek do końca życia. Każdy dokonuje własnego wyboru i otrzymuje tylko to, na co gotów jest mieć. Twój wybór to niezbywalne prawo. Ty sam kształtujesz swoją rzeczywistość. Wybór w przestrzeni wariantów odbywa się w następujący sposób. Ludzie przychodzą do supermarketu i tam ich pytają, czego pan sobie życzy. Jeżeli nabywca mówi, chcę zostać gwiazdą estrady, sprzedawca odpowiada, bez problemu, oto bardzo dobry egzemplarz, specjalnie dla pana. Światowy rozgłos, bogactwo, blask, zaparkować? Zapakować? Nabywca dziwi się, jakby to powiedzieć, przecież to nie takie proste, tylko jednostki odnoszą sukces. Ci wybrani posiadają wyjątkowe zdolności, a ja jestem zwykłym człowiekiem. Sprzedawca wzrusza ramionami. Co mają tu do rzeczy pańskie zdolności? Oto towar, proszę, to pańskie. Nabywca, tak w ogóle to w show biznesie trudno się przebić, to dżungla, tam są tacy specjaliści. Sprzedawca, dobrze, oto w promocji specjalista, który będzie pana promować. Proszę wziąć, nie pożałuje pan. Człowiek, te gwiazdy mają takie luksusowe domy, takie drogie samochody, to śmietanka towarzyska. Czyżby wszystko to mogło być moim udziałem? Jakoś nie chce mi się wierzyć. Sprzedawca odpowiada, no cóż, wielka szkoda, w takim wypadku nie mogę panu w niczym pomóc. Zabiera towar z powrotem na ladę. Dokładnie tak samo jeden człowiek może z obawą pytać drugiego, umiesz latać samolotem? Bez problemu, odpowiada ten. Po prostu siadam na fotelu, zapinam pas i samolot unosi się w niebo. Wystarczy dopuścić, że osiągnięcie celu to tylko kwestia twojego wyboru, by poczuć, jak absurdalne są obawy nabywcy w sklepie przestrzeni wariantów. Kwestia tylko w gotowości, by mieć. I tyle. Taki krótki fragment, do którego dodam swój mały komentarz, bo jak wiecie, Jestem fanem brania odpowiedzialności za swoje środowisko, brania odpowiedzialności za swoje standardy, brania odpowiedzialności za to, kim się stajemy, robiąc poszczególne rzeczy. I jeśli czytasz taki na przykład transerfing, mogłoby się wydawać, że przecież trzeba odpuścić i pozwolić sobie mieć, nic nie robić. Wydaje mi się, że to jest błędne rozumienie w tym kontekście, że często możemy mieć, można powiedzieć, że to właśnie zdecydowanie, by mieć brakujące w naszym działaniu i będziemy się odbijać od ściany. Chodzi mi o to, że nie mamy takiego poczucia, że coś jest dla nas. Jesteśmy jak w tym przykładzie Zelanda, gdy przychodzimy do sklepu i próbujemy coś kupić. Niby chcemy jakiejś rzeczy, ale tak naprawdę szukamy powodów, dla których jej nie powinniśmy dostać. W wielu miejscach w życiu może tak być, że nie czujemy się dość dobrzy, nie czujemy się godni, nie czujemy, że coś jest dla nas. I tutaj właśnie takie zaniechanie walki, zdecydowanie by mieć, połączone ze zdecydowanym działaniem, najlepiej się sprawdza, bo można powiedzieć, że z jednej strony mamy podstawę w działaniu i w doświadczeniu, jeśli podążamy za celem, a z drugiej mamy zaniechanie walki, mamy zniszczenie nadmiernego potencjału, mamy zniszczenie tej ważności przez to, że na przykład powtarzając slajd, czyli językiem Zelanda slajd to taka wizualizacja już bycia w tym momencie i uczucia, które mamy, gdy już jesteśmy po drugiej stronie. Gdy te dwie rzeczy się łączą, to jakby tracimy właśnie to, można powiedzieć, co nas gdzieś tam podświadomie blokuje najbardziej, czyli to poczucie, że coś jest dla nas, że nie jesteśmy dość dobrzy. I to samo może zdziałać dla nas, wydaje mi się, że medytacja Joe Dispenza, o której tu mówiłem w zeszłym roku, bo ona działa na podobnych zasadach, w sensie pozbywasz się jakiegoś swojego ograniczenia, wizualizując tą przyszłość ostatecznie idealną, ale na początku skupiasz się na poczuciu tego, co teraz tak jakby cię stopuje, co teraz jest dla ciebie ważne, ograniczające, żeby móc to przełamać i być na drugiej stronie. I często wydaje mi się, że nie robiąc tego, nie przełamując takiego ograniczenia mentalnego, myślowego, które mamy, możemy paść ofiarą bycia właśnie tym, o kim Vadim Zeland mówi, jako tyrającym całe życie, harującym bez końca i nie mogącym wyjechać na na przykład wysokogórskie wczasy. Oczywiście ten język wydaje mi się, że jest też trochę marketingowy w tej książce, w tym sensie, że umniejsza tak jakby ważność działania z skupiając się na ważności tego, jak myślimy i jak burzymy te pewne ograniczenia, ale nie kupuj tego w ten sposób. Raczej pamiętaj, że najważniejsze, co musisz ty robić, to zmienić swoje środowisko, zmienić siebie, zmienić swoje działania, zmienić swoje standardy i dopiero potem tak jakby eksploruj takie tematy jak transerfing i zaniechanie walki na przykład, bo sam z doświadczenia wiem, że skupianie się na rzeczach związanych z transerfingiem, z prawem przyciągania może z nas uczynić leniwych gości, którzy są tak wyluzowani i tak zaniechali walki, że leżą na kanapie i wizualizują idealną przyszłość, nie robiąc nic w tę stronę, nie zmieniając siebie, nie pracując nad sobą. To wydaje mi się, że może być pewna ucieczka. Także na to uważaj, ale ogólnie transerfing, praca nad też tym, jak myślimy w stosunku do świata jest bardzo ważna i ten fragment też jest przydatny dla mnie w tym momencie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku recenzji i w kolejnym odcinku vloga. Do zobaczenia, cześć!